O, no, widać dzień. Tak, i czym się dzisiaj zajmiemy? Okej, dzisiaj... Co to jest? Dzisiaj wybudujemy piękną bazę, ponieważ no pasowałoby się gdzieś schronić, bo jednak no właśnie jest tutaj właśnie z tym mały problem, ponieważ mój statek nie wygląda zbyt... Co to jest? Dobra, nie wiem. Ponieważ mój statek nie wygląda zbyt dobrze i dlatego chcę tutaj gdzieś wybudować bazę i do tego trzeba tutaj dużo tego bruku nakopać. O no, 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 nie, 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 nie. Podziękuję już. <clears throat> No i trzeba trochę pokopać. W ogóle sobie zjem coś. Co to jest? Nie wiem. Nie wiem. To jest wszystko tak dziwne, że już nic mnie nie zdziwi. Oprócz tego, że ten świat się składa z sześcianów. Nie, ta koblarka jest bardzo niebezpieczna. To nie róbcie czegoś takiego. Ale to jest jedyny sposób na przetrwanie na tej wyspie. Co to jest? To wygląda jak krowa, tylko taka kwadratowa. O! O kurde. To nie było zaplanowane. Ech, trudno. Trudno, trudno się mówi. Dobra, kopiemy. Kopiemy. Ile już mam tego bruku? No trochę jest. I pasowałoby też drzewka tutaj powycinać. No, ale to może za chwilę. Na razie to trzeba tutaj dużo żelaza też pokopać.
Naprawdę by się przydało dużo żelaza. Żelazo jest teraz bardzo potrzebne. Bardzo. Ale to bardzo. W ogóle wszystko mi boli od tej lawy. Prawie się spaliłem. <clears throat> Ale dosłownie mi dwa serduszka zostały. Więc naprawdę ta koblarka jest bardzo niebezpieczna. Ten generator. Nie polecam. Dobra, kopiemy. Naprawdę, że żelazo to jest tutaj najważniejsze. W ogóle mam taki pomysł, że możemy sobie wszystko zrobić diamentowe, nie? Skoro mamy tyle diamentów. No jak widać, trochę ich tutaj jest. Dużo złoża wszystkiego po prostu. Kopać i kopać. No, tylko bym kopał. No, prawda, tylko bym kopał. Dobra. Nie, tu jest taki problem, że to trzeba zasypać. O. W ten sposób. Możliwe. O, no, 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 no. Naprawdę nie polecam tego. Nie, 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 nie polecam tego. Po prostu nie polecam. Po prostu tego nie polecam. Naprawdę już nigdy nie zrobię koblarek. To która to już jest śmierć? Chyba trzecia, druga chyba. No dobra. Naprawdę można nieźle tutaj wpaść. Dobra, nawet jedzenie przetrwało. Kopiemy dalej. I żelazo. Nie! Nie dam się tak spalić. Dobra. Trochę tego bruku jest. Trochę go jest. Dlatego teraz tak. Jest tam trochę węgla chyba. W statku ogólnie. Tam jest chyba trochę węgla. W piecu. Dobra, i dokładamy to.
I to. Dobra, i skoro mamy tego tyle, czemu by sobie nie zrobić najdroższej zbroi na świecie? Takiej fajnej. Pyk, ten kombinezon już mi nie jest na nic potrzebny. O, to mi się podoba. Dobra. Tak, tak. Tak. I mamy tym sposobem łopatę. Nie no, ta maszyna do tego bruku jest naprawdę bardzo niebezpieczna. Skopiemy tu, skopiemy, skopiemy, kopiemy, kopiemy. No bo pasowałoby gdzieś zrobić bazę. W ogóle zastanawiam się o tym całym rejku, tym całym rakę. Naprawdę jestem ciekawy, o co z tym kimś chodzi. Pisze, że rozbił się ze swoim statkiem, to co to? To może to po prostu przyciąga statki, nie? Te rudy. Nie wiem, bardzo mi się to nie podoba wszystko. Ale ta wyspa już jest tak dziwna, że już mnie tu nic nie zdziwi. Po prostu nic. Nawet to, że jest tutaj 30 kurczaków na tej wyspie, które jakoś żyją same, bez karmienia ich. Także no nie wiem. Chyba zaczniemy budowę. Od razu może tego. Mam bardzo fajny pomysł na niego. Zrobimy taką wieżę strażniczą, że jakby jakiś wróg podszedł, to żeby już go szybko nie było. Żebym po prostu o takim wrogu wiedział. Maszynę do bruku zostawimy sobie. Tutaj może zrobimy wejście. Tutaj oczywiście <clears throat> ściany. Ściany muszą być. Tutaj już sobie za ten zakręcimy. I w taki sposób. Dobra, nie wiem, czy tą wieżę nie zrobię trochę większą.
Dobra, będę kurczaki hodował. No, myślę, że starczy. Ale to będzie tak uzbrojona baza, że nikt tego po prostu nie zaatakuje. Przepraszam. Jeśli tu jeszcze oprócz tego rejka są jacyś przeciwnicy, to którzy są związani z tą wyspą, to i tak ich oni nie zaatakują tej wyspy, ponieważ będzie ona niezniszczalna. Po prostu będzie ona tak niezniszczalna, że z bruku, no przecież kto rozwali bruk? Żeby mieć bruk, to trzeba mieć kilof, no właśnie. No to nie jest takie proste, tylko ja tu umiem kilof robić. No i można sobie tego tutaj bruku trochę pogenerować. O no, noc! Noc! O nie! W nocy się tu zawsze dzieją złe rzeczy w tym świecie. Co to są za stwory w ogóle? Co się tu dzieje? Halo, co się tu dzieje? Daj ten miecz. Ja nie mogę, no przecież to jest jakieś dziwne, no. No nawet nie ma tutaj jak ten. Sobie... Co to jest? No nie. Trzeba z nim trochę zawalczyć. Nie macie. Myślicie, że to jest coś z Rejkiem związane? Ja szczerze nie wiem. Nie wiem, muszę się zastanowić, bo jeśli to jest coś od Rejka, jacyś jego wojownicy, ale nie, no przecież Rejk to też nie chciał się znaleźć chyba na tej wyspie, to...
O nie, bo jak tam wpadnę, to już nie wyjdę. Racja. O no, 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 no. Kolejny tam się taki zrobił. Ale to dlaczego tak się tu dzieje? No przecież... Takie potwory. Co się tu w ogóle odwala? Czemu tam są takie duże pająki? Czy ja zjadłem coś, co nie powinienem? O, tak się dziwnie czuję. Halo. Niedobrze mi. Dobra, kopiemy to. Trzeba zrobić tą bazę. Dobra, trzeba iść po... O nie. Tego nie przeżyję. Co to było? Jakim prawem niszczysz moją bazę? Do widzenia. Wow. Wow. Co się tu dzieje? Dość mam tego wszystkiego. Po prostu mam tego dość. Niby fajnie diamenty, ale... Dobra, sklejmy jakąś drabinkę. Tak, żeby można było wejść na wieżę. 109 drabinek. Dobra, ja nie wiem, co się tu dzieje. Naprawdę nie wiem. Jeszcze tak, żeby było fajnie, to zrobimy te żelazne drzwi.
Dobra, tu są. Dobra, nie wiem. Ja idę spać, ja się tego wszystkiego tu boję. Ej, w sumie mogę tak wyjść na straż. O kurde. Kurde. Nie, ja idę spać. Do widzenia.